Walka to jedna z najważniejszych cech gier wideo. A w tym odcinku pokażę Ci 10 sztuczek, którymi poprawimy tę grę i zrobimy ją satysfakcjonującą. Przejdźmy do odcinka. Hitstop zatrzymuje na krótką chwilę całą grę, dając przy tym graczowi feedback. Feedback jest ważną częścią gier, ponieważ gracz powinien wiedzieć, kiedy uderzył w przeciwnika. Hitstop jest najczęściej stosowany w bijatykach, bo daje graczowi chwilę na ogarnięcie, że trafił w przeciwnika. Trzęsienie kamery działa najlepiej w parze z hitstopem. Ono także daje feedback. Hitstop mówi graczowi, że trafił, a trzęsienie, jak mocno trafił. Uważajcie jednak, żeby shake nie był za mocny, bo wasza gra może stać się nieczytelna. Odrzut jest prostym sposobem na dodanie impaktu do twojej gry. W prawie każdej grze, która nie jest bijatyką, go znajdziesz, bo pozwala on na robienie prostych kombosów. W grach z widokiem z boku lubię, aby przeciwnik był podrzucany trochę w górę, bo uderzenie przeciwnika, gdy ten jest w locie, jest o wiele bardziej satysfakcjonujące niż uderzenie stojącego przeciwnika. Particlesy to nie tylko aspekt wizualny. Jeśli dobrze je wykorzystać, mogą też dać graczowi feedback i pokazać mu, w co trafił. Na przykład kiedy trafisz w ciało przeciwnika, pojawia się kilka pomarańczowo-czerwonych cząsteczek, a jeśli trafisz w głowę, pojawia się dużo karmazynowych. Nad animacjami nie będę się rozgadywał. To fajny sposób na sprawienie, aby twoja gra była lepsza. Zwykły squash and stretch wystarczy. Wybijanie gracza w górę, gdy trafi w przeciwnika pod nim, to trik stosowany przez platformówki takie jak Hollow Knight. Bez implementacji tej mechaniki, jeśli gracz chciałby zaatakować przeciwnika z góry, to chwilę po trafieniu spadałby wprost na niego, co nie byłoby za ciekawe. Możesz wyrzucać gracza tylko lekko do góry lub katapultować go naprawdę mocno. Ważne, żeby po uderzeniu przeciwnika gracz miał możliwość odlecienia trochę w bok. System combo jest tak często stosowany w grach, bo dodaje do gry trochę różnorodności. Tutaj combo to po prostu odwracanie tej samej animacji, ale ty możesz dodać nawet 5 wariantów tego samego ataku. Combo wygląda najlepiej, kiedy jest ciekawy, więc zamiast dodawać do twojej gry kolejne combo składające się z trzech prostych uderzeń, dodaj na przykład rzut lub kopnięcie. Cios kończący nie będzie dobry dla każdej gry. Jeśli w twojej grze trzeba walczyć z dużą ilością przeciwników naraz, cios kończący będzie zbędnym przerywnikiem. Ale jeśli już chcesz go zaimplementować, zadbaj o dobry feedback. Zwiększ długość hitstopu i dodaj więcej particlesów. Możesz też zwiększyć knockback.
Jeśli będziesz grał cały czas ten sam dźwięk graczowi szybko się on znudzi. I tu na pomoc przychodzi pitch, który za każdym razem, gdy puszczasz dany dźwięk, możesz lekko modyfikować. Przedział między 0.9 a 1.1 powinien być wystarczający. Dzięki tej sztuczce dźwięki w Twojej grze nie będą aż tak nudne.